Dobry wieczór Państwu. Kochani, witamy wszystkich Państwa bardzo, bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Zaśpiewajcie z nami. Zabiorę cię na dziką.
Dlaczego oczy zielone, zielone?
Tak pasowało do w ogóle do linii melodycznej piosenki. Bo przez twe oczy, te oczy zielone oszalałem. Przez te oczy, te oczy brązowe, tak sobie niebieskie, też piwne jakieś tam, nie? A raz, że oczy zielone to chyba taki dosyć rzadko spotykany kolor. Chyba nie wiem dokładnie jak to w procentach, ale, ale nie dużo osób w ogóle na świecie posiada oczy, kolor, kolor zielone. I dlatego chyba taki nośny zwrot w ogóle. To bardziej pasuje do, do piosenki właśnie oczy zielone, charakterystyczne.
Śpiewam ciebie, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato. Uwaga! A w moich myślach jesteś ty. Przez te oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. Spragniony ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Wspomina Pan udział w, na planie Kogel Mogel trzy.
Fajnie, fajnie, super, bar- bardzo fajnie. Z, znałem doskonale pierwsze dwie części, bo oglądałem wielokrotnie. Jak dostałem propozycję, że, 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 że właśnie scenariusz jest oparty między innymi o to, że no to jeden z tych aktorów, tak, zakłada taką dyskotekę, na której na, na otwarciu chciałby zaprosić właśnie mnie, jako <laughs> jednego z wykonawców właśnie gatunku z muzyki disco. No oczywiście przyjąłem chętnie zaproszenie, no i, i, i wystąpiłem w, legendar- w legendarnej już trzeciej części Kogla Mogla.
Poszliśmy raz sobie na spacer, trzymałaś za rękę mnie. Ja grałem ci na gitarze, lecz ty ciągle mówiłaś mi, że, że nie dla mnie jest chłopak z gitarą. Klasy, klasy girl, nie wiesz czemu wierzysz jej. Napisała dziś z L A, przyjedź do mnie, jest okej. Klasy, klasy girl, ma przed sobą jasny cel. Kiedy mówi, byłam tam,
Słyszeliśmy, że e, miał Pan już kilka razy zaproszenie do Tańca z Gwiazdami. E, czy planuje Pan wystąpić?
Raczej nie, bo z reguły nie lubię tańczyć. Yy, chociaż taka fajna przygoda przydałaby się, bo może właśnie troszeczkę yy, bym łapnął przynajmniej takich podstaw, nie? Związanych w ogóle z tańcem, z tańcem towarzyskim i tak dalej, bo, bo no, tam się tańczy różne te style. Ale z reguły właśnie nie tańczę, nie lubię tańczyć. Raz, że mam bardzo dużo koncertów, to trzeba by było się poświęcić naprawdę na, na treningi i tak dalej, wyjechać w ogóle do Warszawy, no i tam przebywać co najmniej chyba dwa miesiące są takich przygotowań. Czyli to na razie mnie nie interesuje. Jak, jak troszeczkę już będę na tak zwanej emeryturze muzycznej może, to może kiedyś, kiedyś, ale, ale na razie jeszcze się nie, nie wybieram nigdzie. Także i do tańca z gwiazdami również.
Dzięki, dzięki bardzo.